To jest taki początek, ten mural właśnie uwieczni to wspaniałe miejsce na tej ścianie, prawda, i otworzy miejsce upamiętniające w przyszłości może następnych ważnych osób, prawda, jeżeli chodzi o tablice pamiątkowe.
Każda taka forma jakby pamięci i historii, któreśmy tworzyli, w sumie mamy też swój udział w jakimś tam odcinku tego klubu, więc jest to ogromna satysfakcja też, że jednak pamięta się, że to się wie, że są tam jakieś korzenie, z których się wyrosło i ta stal w tym ma swoją siłę.
Jest to piękne, że będziemy tutaj i jesteśmy. Każdy kibic z przyjemnością popatrzy i powspomina, że tacy byli i tacy kiedyś wygrywali. Piękna sprawa.
To jest bardzo istotne, żeby kontynuować takie chwale, prawda, bo Stal zasługuje dzisiaj na to i byli zawodnicy również na to, żeby ta kontynuacja była. Młode pokolenie na pewno będzie bardzo istotne i młodzi adepci będą się wpisywać w kolejnych latach w przyszłość Stali. No, mamy wspaniałych wychowanków, który dzisiaj jest mistrzem świata, Bartek Zmarzlik, prawda, i widać, jak blisko jest obrony tego tytułu. To jest ważny element, tak jak powiedziałem, połączenie tych elementów przyszłości dla tych młodych osób, które jeszcze nie znają wszystkiego, prawda, bo wiele osób jest takich, że chciałby również mieć okazję zaznajomić się z tym, co było i tym, co będzie.